Podnieś albo podnieś. No. Kurwa, się umieram.
Poranna prasa.
Dać jakiś wiesz... Nie, nie! A!
Chodź, chodź.
Jezu, tam na golasa zeszło wariacka.
Tata, gdzie była to walta?
Pijesz kawkę, Maciuś?
O, już piłem e, dwie dzisiaj.
Tata! A gdzie była to walta?
Idziemy, rozwalimy ten system.
No dawaj, to ty Maćka nagrywasz?
Tak? Dzień dobry, szanowni państwo. W tym odcinku przedstawię państwu gazetkę Lidla. Gazetka Lidlowska z ofertą ważną od siódmego czerwca do dziewiątego.
Halo!
Państwa uwadze polecam świeże jabłka, produkt polski. A dla mój, dla młodych milusińskich majonezik.
Ale co tak? Tata, gdzie była to walta?
Jest w sypialni, koleżko.
I tak myślałem, że on ich, wiesz, też yy, na szybko podepnie mnie i, i wiesz, i będzie to sobie ebełkotał, ale on, on ma hybrydę. A panie.
Nie ma z kim gadać.
A to jakieś japońskie? <laughs> Drogie! Nie znam, nie podpinam.
Nie ma z kim gadać, człowieku. Mm.
No wy co tam wieśki wyrabiacie dziś?
No to chodźmy.
A idziecie gdzieś, tak?
A co jak do domu tego Wojtunia? Jak to wczoraj poszło?
No opowiem zaraz, mam listę szesnaście punktów rzeczy do absolutnej zmiany. I poprawy, wiesz. No tam jest, tam jest wszystko, by było tam super, tylko po prostu jest zorganizowane w sposób nieudolny, wiesz.
Ale Wojtuś był wczoraj, czy...
Nie no, o, oni grali na weselu i zarabiali hajs.
No teraz twój filmik.
Ich dwóch, bo to jest przecież dwóch w bandzie. I wiesz. I nie miał kto... Tak, nie byłem tam potrzebny, ale się cieszę, że tam przyszedłem, bo w końcu, wiesz, sobie